<clears throat> Nasza kolejna prelegentka poruszy temat molekularnych mechanizmów przyrody na ekranie komputera. Zapraszam przedstawicielkę Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, Wydziału Fizyki, Astronomii i Informatyki Stosowanej, panią dr Karolinę Mikulską-Rumińską.
Dzień dobry Państwu. Jak już wspomniano, nazywam się Karolina Mikulska-Rumińska. Na dzisiejszej prezentacji chciałabym Państwu przybliżyć troszkę tematykę moich badań, czyli molekularne mechanizmy przyrody. Z racji tego, że jest to wykonywane eksperymenty na komputerach, to jest to na ekranie komputera. W swojej prezentacji nie mogłabym zacząć inaczej, jak od najbardziej znanej kobiety naukowca, czyli Marii Skłodowskiej-Curie, która powiedziała, że niczego w życiu nie należy się bać, należy to tylko zrozumieć. Jest to bardzo mądre przesłanie, które należałoby zaaplikować również do nauk ścisłych czy technicznych, tak? Nauki te to po prostu badanie praw przyrody. I już w bardzo dawnych czasach pierwsi filozofowie zastanawiali się, jak co działa i obserwowali przyrodę, wskutek czego coraz więcej wiedzy było gromadzone, tak? I obserwacji. Nieco bardziej współczesnym przykładem był Isaac Newton, który obserwował, jak spada jabłko, akurat jemu na głowę, wskutek czego obmyślił równania ruchu, które do dziś dzień są stosowane w fizyce. Nauki ścisłe czy techniczne są bardzo interdyscyplinarne, tak? Dają możliwość rozwoju oraz są bardzo przyszłościowe. W przyszłości będzie potrzeba bardzo dużo ludzi, którzy będą akurat na kierunkach ścisłych czy technicznych, będą rozwijać różne rzeczy. Oraz dają możliwość dobrej pracy, co jest też dużym atutem we współczesnych czasach. Pokrótce chciałabym Państwu przedstawić, czym zajmują się fizycy, astronomowie i inżynierowie na naszym wydziale. Między innymi programują oni aplikacje, tak? Czyli tworzą gry. Takie gry służą do testowania i sprawdzania, czy dzieci mają dyskalkulię. Jeżeli takie dziecko ma dyskalkulię i ma problemy z prostą arytmetyką, to wtedy daje się dziecku grę do ćwiczenia takiej dyskalkulii. Właśnie nasi naukowcy programują, tworzą takie gry. Inne rzeczy, które są wykonywane na naszym wydziale, to programowanie i projektowanie maszyn. Na przykład łazika marsjańskiego, który brał udział w konkursach w Stanach Zjednoczonych i wygrywał różne nagrody. Bardzo ciekawą rzeczą jest też projektowanie nowej elektroniki. Każdy z nas zna baterie słoneczne. Wszędzie widać na dachach, że one występują, tak, i coraz szerzej są stosowane. U nas na wydziale tworzone są hybrydy. Bierze się układy biologiczne, do których się przyczepia metalowe kulki, srebrne bądź złote, i one wskutek tego są bardziej efektywne, tak, czyli absorbują więcej światła. Jeżeli absorbują więcej światła, to można stworzyć taką elektronikę, która będzie dużo mniejsza, tak? Czyli dążymy w ten sposób do miniaturyzacji.
Innym ciekawym zagadnieniem, którym się zajmują fizycy i inżynierowie również, to badanie światłem ludzkiego oka. I możemy się pochwalić tym, że pierwszy prototyp takiego spektralnego tomografu okulistycznego został stworzony na Wydziale Fizyki, tak? Dzięki fizykom i inżynierom i programistom również. Taki prototyp został stworzony, tutaj widać go na zdjęciu. I w późniejszych latach firma Optopol stworzyła pierwszy taki komercyjny tomograf, który został później, który jest aktualnie właściwie sprzedawany przez firmę Canon na całym świecie. Czyli badanie światłem ludzkiego oka możemy robić nieinwazyjnie, tak, nie trzeba kroić oka na małe części i sprawdzać, co się tam dzieje. Można wykorzystać tę metodę, tak, do różnych badań takich medycznych, tak, i pomagać ludziom. Inny aspekt badania światłem to sprawdzanie autentyczności na przykład dzieł sztuki, tak. Można podejrzeć, jakie warstwy są na danym obrazie. I nasi naukowcy badali bardzo znane obrazy, między innymi Leonarda da Vinci czy Rafaela Santi, tak? Ciekawym też badaniem jest datowanie luminescencyjne, czyli można sprawdzać, jak stary na przykład jest kościół, czy jakaś inna budowla, lub też osady rzeczne. To robią nasi naukowcy. A tak jeszcze naszą dumą jest optyczny zegar atomowy, który został stworzony i jest dopracowywany przez członków FAMO. Jest to najdokładniejsze urządzenie pomiarowe w Polsce, dzięki czemu będziemy mieli przez miliardy lat super dokładny zegar tak naprawdę. Można by się zapytać, po co nam taki super dokładny zegar? Jak się spóźni kilka sekund, no to co nam szkodzi, tak? Ale takie badania mogą posłużyć do ulepszenia naziemnej nawigacji satelitarnej, tak, GPS-a, mogą służyć do badania pola grawitacyjnego, dzięki czemu poszukiwanie złóż mineralnych będzie dużo dokładniejsze, czy tam wód gruntowych lub też ropy naftowej, tak? Lub przyspieszyć transmisję danych. No to już ma dla nas znaczenie i dla ludzkości, tak? Także akurat tym się zajmują nasi naukowcy, fizycy i inżynierowie. Jeszcze chciałam Państwu pokazać, czym się zajmuje Centrum Astronomii, tak? Czyli astronomowie. Możemy się pochwalić tym, że u nas uczył się i pierwsze kroki stawiał Aleksander Wolszczan, który odkrył pierwszą planetę poza naszym Układem Słonecznym. I to było bardzo duże osiągnięcie. Chciałam Państwu też pokazać doktora Agatę Karską, która jest bardzo dobrym modelem kobiety naukowca, który bardzo dobrze rozwija teraz naukę.
Także o niej też chciałam wspomnieć. I taka ciekawostka. Ja na przykład przez całe studia, może to wstyd, nie wiedziałam, że UMK ma stację polarną. Tak? Naukowcy też tam wyjeżdżają, naukowcy, programiści, po naukach technicznych, tak? Osoby, żeby badać różne zjawiska, które tam akurat są, mają miejsce. Tak? Także taka ciekawostka, że są stacje polarne. Pokazałam Państwu pokrótce, czym się mogą zajmować naukowcy, tak? I czym się zajmują akurat na naszym wydziale, na innych wydziałach też zajmują się wieloma interesującymi rzeczami i to nie zawsze jest tylko i wyłącznie fizyka, ale z racji tego, że są to badania interdyscyplinarne, no to mają troszkę z biologii, z medycyny, tak, dodatkowo. Po naszych studiach to można być programistami, inżynierami, informatykami, tak, geofizykami, nie tylko naukowcami, ale też na przykład fizykami medycznymi i pracować w szpitalach, w firmach farmaceutycznych. Moja ścieżka akurat rozpoczęła się od fizyki medycznej, studia pięcioletnie i muszę powiedzieć, że to była niesamowita przygoda. Dała mi nowe możliwości rozwoju i trzeba przyznać, że na przykład żaden z moich kolegów nie borykał się z problemem, jeśli chodzi o znalezienie pracy, tak? Po tym kierunku było dość łatwo znaleźć pracę. Po pracy magisterskiej zastanawiałam się, czy pójść na doktorat, czy pójść do pracy. W efekcie, z racji tego, że bardzo mi się spodobała biofizyka, czyli połączenie tak naprawdę biologii z fizyką, trochę z medycyną, trochę z chemią, zdecydowałam się, by pójść na doktorat. Tak, wyjechałam, rozpoczęłam doktorat na UMK, 6 miesięcy spędziłam w Szwajcarii. Tak, wyjechałam do Szwajcarii na EPFL i tam robiłam pomiary. Po doktoracie z kolei wyjechałam do Pittsburgha. Jak widzicie Państwo, akurat praca naukowa daje możliwość jakby też zwiedzenia troszkę świata i zobaczenia różnych miejsc, to jest też bardzo kuszące. W Pittsburghu spędziłam 3 lata i wróciłam do Polski, tak, tutaj. I teraz chciałam Państwu pokrótce powiedzieć, jakie ja układy badam. No, tu mamy człowieka. Jak wiemy, człowiek ma układy narządów, tak? Że każdy z nas ma narządy, to wiemy. Te narządy składają się z tkanek. Tkanki z kolei z komórek. Natomiast komórki tworzą różne makromolekuły, między innymi białka. Białka są to bardzo małe obiekty, można powiedzieć, że to w nanometrach. Jakby porównać nanometry, czyli 10 do minus 9 metra, to najłatwiej zrobić tak, że popatrzeć na swój włos, zobaczyć, jaką on ma średnicę, widać, że jest bardzo cienki i podzielić tę średnicę 10 tysięcy razy. I wtedy mamy wielkość białek. Tak mniej więcej, bo to są i większe, i mniejsze obiekty. Więc widzicie Państwo, że są to bardzo, bardzo małe obiekty, które jesteśmy w stanie badać.
Ja akurat te małe obiekty badałam eksperymentalnie i komputerowo. Chciałam Państwu pokazać eksperymenty pokrótce, czyli tak, na czym polegały eksperymenty. Takie bardzo, bardzo małe białko byłam w stanie złapać za pomocą mikrobelki, mikroskopu sił atomowych, który tu Państwo widzicie, i piezoelektrycznego bloku. Jak złapałam takie białko, to mogłam je rozciągnąć. Po co takie rozciąganie? Żeby sprawdzić, jak silne jest to białko oraz które elementy białka strukturalne są słabsze. Jeżeli są słabsze, to one pierwsze, można powiedzieć, popsują się i na nie trzeba zwrócić uwagę w przypadku różnych chorób. Eksperymentów otrzymywaliśmy tutaj krzywą siłową. Siła versus wydłużenie, tak? Czyli mamy krzywą siłową. Oczywiście patrząc na taką krzywą, to możemy wywnioskować, ile siły trzeba przyłożyć, żeby rozciągnąć najsłabszy element białka, czy tamte późniejsze, oraz jak bardzo to białko się wydłuży. Natomiast nie ma wglądu do tego, co się dzieje z tym białkiem. To zobaczyć, no to tutaj przydawały nam się metody komputerowe. Tu mamy akurat to białko, które było w mikroskopie sił atomowych rozciągane. Takie położenie atomów, poszczególnych atomów w takim białku było uzyskiwane dzięki metodom eksperymentalnym, tak? Dzięki krystalografii bądź też danych NMR. Czyli na przykład wiedzieliśmy, że azot jest tu, tlen jest tutaj i tak dalej, i tak dalej. Tak? Tutaj macie Państwo pokazane w taki obrazkowy sposób, żeby wizualizacja była łatwiejsza i lepiej było można zobaczyć to białko. To akurat za pomocą takich żółtych tutaj nici i takich pęt, tak? No i symulacje takie pozwalały nam tak naprawdę zasymulować eksperyment, który był wykonywany dzięki mikroskopom sił atomowych. Można było zobaczyć, co się psuje po kolei, jak to się dzieje, tak? No, metody komputerowe są w tej chwili bardzo przydatne. Komputery dały nam tak naprawdę nowe narzędzia poznania, nowe możliwości. I chciałam Państwu pokazać, że na przykład jest taka metoda dokowania liganda do białka. Jest to metoda, która pozwala przewidzieć, jak wygląda preferowana orientacja liganda, a ligand to jest jakiś lek, po prostu jakiś związek chemiczny, tak? Względem białka. Dzięki czemu takie białko można zablokować. A białko to jest na przykład, białko wywołuje jakąś chorobę, tak? Chcemy je zablokować, żeby tę chorobę zastopować, tak? No to właśnie bierzemy ten ligand i szukamy takiego, który nam będzie tutaj najlepiej pasował. Taka metoda jest wykorzystywana szeroko w firmach farmaceutycznych, dzięki czemu jesteśmy w stanie odsiać część ligandów, część związków chemicznych, których w ogóle nie ma sensu w ogóle testować, tak? Bo testowanie tak naprawdę eksperymentalne, no to kosztuje, tak? Więc to jest jedna z takich metod ciekawszych. Inna to jest analiza bioinformatyczna, czyli możemy popatrzeć, jak to białko wyglądało u bakterii, jak wyglądało na przykład u myszy, u goryla, u człowieka, tak? I te elementy strukturalne, które u białka są jakby te same, to mają bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi o jego działanie. Tak można różne wnioski wysnuć. No i takim podstawowym narzędziem teoretycznym w badaniu układów biologicznych to są symulacje dynamiki molekularnej. Są one bardzo kosztowne, ale o tym za chwilkę. Tutaj, jak widzicie Państwo, mamy białko, które było też tutaj pokazane. Tu mam wyświetlone dodatkowo takie gałązki. To są atomy. Jak widzicie, to są bardzo małe tutaj obiekty. Mamy tlen, węgiel, azot, tak? I żeby nam się lepiej patrzyło na to białko, to mamy w takiej reprezentacji, tak? Czyli to są alfa-helisy w taki sposób pokazane i nici beta. To jest białko lipooksygenaza. Białko to wywołuje śmierć komórki. To jest białko, którym ja się w tej chwili zajmuję. Ono ma centrum aktywne z żelazem. Tutaj do tego centrum aktywnego przychodzi lipid. Tak naprawdę wkłada sobie, tutaj mamy lipid, wkłada sobie jedną nóżkę i do tej nóżki doczepiana jest grupa OH. Jak jest doczepiana grupa OH, bo tam przychodzi tlen i z niego bierze się tę grupę OH i z wody, to wtedy taki lipid z tą grupą OH staje się dla nas toksyczny. To są nadtlenki lipidów, które wywołują ferroptozę, czyli ostatnio jakby zdiagnozowaną formę śmierci komórki. Taka ferroptoza wywołuje uszkodzenia mózgu, astmę i inne choroby, tak? No i to jest właśnie to, jakby celem takim odgórnym jest to, by zablokować tę ferroptozę w jakiś sposób. Takie obliczenia na superkomputerach, które ja prowadzę, właśnie dla tej lipooksygenazy, tutaj można sobie zobaczyć, jak to wygląda, czyli można zobaczyć, jak oddziałują poszczególne elementy białka ze sobą. Są bardzo kosztowne te obliczenia, tak? Jedna trajektoria, jak sobie przeliczymy, to jest 2600 dni na jednym procesorze. Oczywiście możemy to teraz przedzielić przez 8, bo mamy komputery 8, 16-procesorowe i tak dalej. Natomiast dalej to są kosztowne obliczenia, więc takie obliczenia robimy na superkomputerach, tak? Nie robimy jednej trajektorii, a więcej, tak? Żeby mieć jakąś statystykę i sobie to wszystko porównać. Po co coś takiego się robi? Żeby zrozumieć molekularne przyczyny chorób, tak? Co się tam dzieje, jakie elementy białka są kluczowe, tak? Dla takich oddziaływań. A celem jest po prostu utworzenie nowych leków i technik leczenia, tak? Ludzi. Tutaj mamy przykład, jak wygląda symulacja dynamiki molekularnej. Właśnie przychodzi tlen. Jeszcze dodatkowo mamy w układzie azot. To jest lipid w centrum aktywnym. No akurat tu jest przykład takiej symulacji, gdzie tlen i azot współzawodniczą ze sobą, tak? To jest akurat jedno z takich najnowszych odkryć. Więc wiele rzeczy można sprawdzić. Można sprawdzić, gdzie ten azot się przyczepia, tak? Dzięki czemu można zmodyfikować takie białko i sprawdzić, czy tak naprawdę wykorzystując metody eksperymentalne, czy tak naprawdę to się odbywa, tak? Zweryfikować nasze symulacje. Więc to jest jakby pomoc też eksperymentalistom, można by powiedzieć. Tutaj macie lipooksygenazę, tak? Czyli białko, którym się zajmuję. <clears throat> To, co zrobiłam razem z moimi współpracownikami ze Stanów Zjednoczonych, to pokazałam i eksperymentalnie, i komputerowo, że lipooksygenaza oddziałuje z białkiem PBP1. Tak jest umieszczona jeszcze w błonie. Pokazałam również, które elementy, jak wygląda interfejs tak naprawdę między tymi białkami i które elementy są najważniejsze. Wskutek czego eksperymentaliści ze Stanów mogli zrobić mutację, tak? Zastąpili akurat tutaj prolinę na inny aminokwas, wskutek czego byli w stanie pokazać, że ten kompleks w ogóle nie powstaje i nie ma ferroptozy, tak? Tego typu badania są prowadzone właśnie. Tutaj mamy, akurat te wyniki zostały opublikowane w czasopiśmie Cell. Jest to czasopismo, które jest w top 5 najlepszych czasopismach na świecie. I my tam pokazaliśmy właśnie, jak wygląda kompleks białkowy, że jest nowe białko, które oddziałuje z tą lipooksygenazą. Potem kolejne badania również prowadziliśmy na właśnie lipooksygenazach. Pokazaliśmy, że bakteryjne lipooksygenazy również potrafią wywołać ferroptozę i w ten sposób one mogą być celem terapeutycznym do badań klinicznych. Wyjaśniliśmy również, czemu akurat ten lipid wchodzi do tego kompleksu, a nie inny, bo mamy do wyboru 115 innych, tak, w naszym organizmie. Oraz badaliśmy również już metodami komputerowymi nieco dokładniej dynamikę, sekwencję, tak, czyli z czego zbudowane są lipooksygenazy w różnych gatunkach, tak, w bakteriach, w człowieku, w myszy, tak, w różnych gatunkach. Oraz przewidywaliśmy metodami komputerowymi, jakie mogą być miejsca wiązania takich leków potencjalnych, tak, do testów eksperymentalnych. Najnowsze badania i fragment symulacji, który widzieliście, to pokazaliśmy, że mechanizm inicjujący ferroptozę może zostać zaburzony na skutek oddziaływania tego lipidu z tlenkiem azotu tutaj. Tak? Czyli azot wchodził i blokował tlen przed powstawaniem tych reaktywnych lipidów. I najnowsze sprzed tygodnia albo dwóch publikacja to publikacja, która wyjaśniła tak naprawdę, dlaczego lek na ferroptozę właśnie działa, tak? A nikt tego nie potrafił wyjaśnić. My po prostu wyjaśniliśmy, że tam to białko PBP1 się pojawia i to ono jest, jakby ono sprawia, że ta ferrostatyna, czyli ten lek działa. Tak?
To jest akurat, jakby tak, chciałam Państwu przybliżyć swoje badania w ten sposób, nie wchodząc za bardzo w szczegóły, bo tego jest sporo. Chciałam pokazać Państwu, że badania właśnie między innymi na fizyce są bardzo ciekawe i nie należy się tego bać, tak? Także bardzo dziękuję za uwagę i to by było na tyle.
Dziękuję bardzo Pani Karolino. Zapraszamy teraz na kolejny wykład.